Witam. 2 godzinki roboty i zrobiłem nadawanie przez I2C, znaczy po I2C całkowicie na przerwaniach. Wzorowałem się na pewnym rozwiązaniu z internetu, ale tu możecie przeczytać coś takiego. O, tu literkę zjadło. Transmisja roboczyna rozpoczynamy w identycznym bla, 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 bla. I teraz co tu jest do kitu? Adres komórki pamięci wyślemy ręcznie. W przerwaniach będziemy wysyłać tylko dane. No i tam fragment tego programu. Czyli mamy tu pętlę, która czeka nieproduktywnie, kręci się w kółko, aż flaga będzie ustawiona. Po wysłaniu adresu, danej adresu, to akurat dana, tu chodzi o adres pamięci EEPROM, czyli możemy to traktować jako po prostu daną, którą wysyłamy. Nie wiem, dlaczego ona nie jest wysyłana w przerwaniu. Później włączane są przerwania od stopu i transmisji, czyli mamy takie coś w rodzaju. Później w przerwaniach oczywiście jest wyłączane są te przerwania od transmisji, stopu. To wygląda tak, jakby ktoś się wzorował na halu. Ewidentnie, bo tam jest taki sam mechanizm, gdzie adres jest wysyłany, jak to tu napisano, ręcznie. Ja to rozwiązałem całkowicie na przerwaniach. Na tą chwilę zrobiłem tylko nadawanie na przerwaniach. Tu trochę niefortunnie nazwałem strukturę stan I2C. To można sobie jakoś tak lepiej zmienić tą nazwę. I tu mamy wskaźnik do danych, które wysyłamy, ich rozmiar i zmieniany na przerwaniach licznik odliczający kolejne wysłane bajty i stan funkcji, czy wysyła dane, czy wysyła adres, bit stopu. Na razie jest to bardzo uproszczone, a tu kierunek, aby dostosować to wszystko do transmisji dwukierunkowej, to znaczy nadawania i odbioru. No wiadomo, nie w tym samym czasie. Init trochę się zmienił. To, jak wspominałem, jest niepotrzebne, ale musimy tu sobie włączyć przerwania od kilku przypadków wysłania danej stopu. W porównaniu do tego kodu, na którym się wzorowałem, włączyłem jeszcze od braku potwierdzenia, aby wyeliminować problemy związane z brakiem slave'a, żeby to nie zawisło. Na razie od błędów nie włączam przerwania, bo generalnie te błędy dotyczą, jak tu widzicie, takich przypadków jak przegranie arbitrażu. Istotne, jeżeli mamy tryb multimaster. To jest w trybie slave'a, tam dalej jest opisane w kodzie. To tak samo tryb slave. To natomiast, jak sama nazwa tu wskazuje, SMBus. Na razie się nim nie zajmuję, więc nie ma sensu, aby te przerwania włączać, bo one po prostu nie nastąpią, jakkolwiek je obsługuję, więc ich włączenie nic nie utrudni, a może Wam uratować, że tak powiem, tyłek, bo przegranie arbitrażu może być w sytuacji, gdy nie włączymy wewnętrznego podciągania w mikrokontrolerze, a zewnętrzne, na przykład rezystory, nie będą dolutowane i możecie wtedy przegrać arbitraż. Tak to będzie raczej zgłoszone. Więc na tą sytuację w razie mamy taki problem, możemy to obsłużyć. W porządnym sofcie powinniśmy wszystkie błędy raczej obsługiwać i reagować, wyświetlać komunikaty błędów jakieś diagnostyczne, żeby było wiadomo, że coś jest nie tak. Co się zmieniło w procedurze nadawania? Prawie nic. <laughs> No prawie. Tą bez użycia przerwań Widzicie, jak to działa, tak jest to są funkcje blokujące, tak jak to zwykle AVR-owcy piszą. Natomiast na przerwaniach. Pierwsza rzecz, sprawdzam stan tej maszyny stanów. Jeżeli jestem w czasie nadawania, to wychodzę z błędem. To później pozwala w połączeniu, jak tam kiedyś opisywałem, jak robić kolejki dla USB i UART-a, na tej samej zasadzie robimy kolejki dla I2C i możemy tu oczywiście też skorzystać z przerwań, które gdy można wysyłać kolejne dane do kolejnego slave'a, to nam pozwoli to zrobić. No, wymaga to pewnej modyfikacji. Adres slave tu trzeba by zawrzeć też po prostu w tej tablicy. Jeśli jesteście zainteresowani takim rozwiązaniem, oczywiście jak zobaczę powiedzmy milion lajków, czy tam 10 tysięcy subskrypcji, to zrobię, czy tam oglądalność będzie na poziomie 100 tysięcy godzin wyświetlenia, ogromna ilość, to nie ma problemu. Jeśli natomiast no realnie zainteresowanie jest jakby teraz bardzo słabe tym tematem, choć pierwotnie wyglądało to inaczej, no to jedynie co może zmienić moje zdanie na temat pokazywania jakiegoś kodu, który mnie osobiście nie jest potrzebny, to kawy i wsparcie kanału. Tu sobie wypełniamy kolejne pola struktury, że będziemy nadawać, to później w przerwaniu jest dość istotne, że jesteśmy w stanie generowania warunku startu. To na razie tak działa dość, powiedzmy, no jeszcze te stany nie są zmieniane za bardzo, ale służą generalnie do tego, aby można stwierdzić, że trwa transmisja. Tu przekazujemy wskaźnik danych do wysłania. To jest po prostu tablica.
Jej rozmiar, który tu jest liczony tak jak to było wcześniej. Jeżeli tutaj zawrzemy adres, to oczywiście trzeba zwiększyć ten rozmiar. Znaczy nie, no on się sam zwiększy, tablica będzie większa. I zerujemy licznik wysłanych danych. I wywołujemy identyczną funkcję jak w wypadku, gdy nie używamy przerwań. I wychodzimy z funkcji. No tu zmieniamy już od razu ten ostatni byte, dlatego pierwsza transmisja nie będzie miała numeru 0, tylko już 1, 0 w szesnastkowych kodach. Dalej przerwania zaczynają działać. Ta funkcja spowoduje, jak już wcześniej mówiłem, ona zajmie się wysłaniem adresu do slave'a, wygenerowaniem warunku startu i wysłaniem adresu do slave'a. Będzie też odliczać nam wysyłane bajty. Jak wyślemy ich odpowiednią ilość, to nastąpi wtedy wygenerowanie warunku stopu. Jak wygląda teraz obsługa przerwania? Tu sobie tachluję pinem, który jest na kanale drugim rejestratora i będziemy widzieli, kiedy występują przerwania. To jest taka ciekawostka przy ostatnich bajtach. Także każde przerwanie zmienia stan tego pinu. Następnie tak. Stwierdzam, czy nadaję, czy odbieram. Na razie tylko nadawanie jest, więc odbiór jest bardzo uproszczony. To tą funkcję oczywiście będę musiał rozbudować. Na razie tylko jest nadawanie. Więc jeżeli nadaję i jest flaga braku, negatywny ACK, czyli nie zgłosił nam się slave, to kasuję tą flagę, żeby nie było, że w kółko wchodzę z przerwaniem, program wisi i zmieniam stan na spoczynkowy. Tu oczywiście jeszcze można dołożyć sobie sygnalizowanie błędu, brak ACK. No, rozbudować na przykład tą strukturę o pole jakieś bitowe dotyczące błędów. Jeśli nie ma błędu, to w sumie można ten warunek przesunąć na początek, a ten zostawić na końcu, bo raczej w normalnej sytuacji mamy ten ACK.
Tu natomiast kolejne. Jeśli kontroler oczekuje na przyjęcie kolejnego znaku i tu można by zmienić sobie stan na na przykład, żeby zasygnalizować sobie tam, może to się przydać przy debugowaniu. Jeżeli oczekuję, żeby wysłać daną, bufor jest pusty, no to wysyłamy. Tu oczywiście sobie odliczam, porównuję, czy koniec danych. Jeśli nie, to pobieram daną i od razu zwiększam wskaźnik na kolejny bajt. No i kolejny przypadek, który rozpatruję, to flaga przerwania od stopu. Jeśli stop, kasuję flagę i zmieniam stan na spoczynkowy. Dlaczego tu nie kasuję flagi? Bo ona się kasuje automatycznie po zapisaniu danej do bufora. Operacja na tym TXDR kasuje nam flagę bufor nadawczy pusty. Podobnie jest przy odbiorze. Kasowana jest z automatu ta flaga po odczytaniu bajtu. No i tu, co bym w sumie tak zalecił, to o tym po prostu nie pomyślałem wcześniej. Zrobiłbym tak. Czyli najczęściej mamy przypadek, że czeka na wysłanie bajtu. Raz na jakiś czas mamy stop, a najrzadsza sytuacja, jakiej możemy się spodziewać, to brak sygnału potwierdzenia, który w realu zdarzy się raz, czyli zaadresujemy urządzenie, którego nie ma, które nie działa, jest niepodłączone. Także to jest najrzadszy przypadek i to można dać na koniec w tych ifach.
Tu jeszcze wyszczególniłem flagi, które w ogóle można odczytać, te, które można kasować. No i jak mówiłem, przygotowałem kod do odbioru na przerwaniach w trybie master. Będzie tryb slave, ale ten tryb to już na pewno będzie tylko dla wspierających. Tego kodu i opisu na pewno nie dam tak za free, bo to jest temat tak rzadki, a na bibliotekach LL w ogóle go nie widziałem, że niestety, ale przy tej oglądalności nie mogę sobie pozwolić na to, żeby te tajemnice ujawniać. Uruchomię w trybie debugowania, tam jest pułapka na co 10 milisekund. No i robimy próbę. Jak już widzicie, <laughs> robiłem to wcześniej. Będzie tu widać fajne rzeczy związane z przerwaniami. Jednej rzeczy na razie jeszcze nie za bardzo rozumiem, muszę doczytać, popróbować. No ale nie będę tego robił online, bo kto by chciał oglądać 2 godziny mojego zastanawiania się, co jak działa i czytania dokumentacji. To raczej nie bardzo. No i jesteśmy na tak i wysyłamy. Pach, poszło. No jak widać, udało się wysłać. I co tu mamy fajnego? Zaraz wyjaśnię <clears throat> ten fioletowy szlaczek. Otóż wyłączyłem usypianie mikrokontrolera i dodałem zmianę stanu portu, który jest tu pokazywany. I widać kiedy, o tu widzicie, ile czasu trwa wejście w przerwanie. Przyznam szczerze, że nawet nie wiem, na jakim zegarze teraz pracuję. Musiałbym podejrzeć. No i w przerwanie wchodzi w tam 1,3 mikrosekundy od chwili wystąpienia. No można domniemać, bo jeszcze ten czas tu, który jest, tej zmiany, to tu jest kwestia, powiedzmy, dość losowa. Właściwie to jest od pewnie tego momentu, tak bym podejrzewał, że tu mamy po prostu zdarzenie i wywołanie przerwania. I zastanawia mnie to, że tu mamy zaraz, o, kamera w drodze, jak widać, i mikrofon. Może coś będzie lepiej. Pożyjemy, zobaczymy.
Muszę zidentyfikować to i to przerwanie, bo nie bardzo mogę, no przerwania mogą być tylko generowane teraz, są włączone od stopu, to na pewno nie jest stop. Od braku potwierdzenia, jak widać wyraźnie są potwierdzenia, więc wygląda, że jest przerwanie za przerwaniem od wysyłania danych. No nie bardzo to rozumiem, rozgryzę to, poczytam, popróbuję i dam znać. Natomiast później już wszystko idzie normalnie. Mamy wysłany tam ostatni bit danych i przerwanie i napycham bufor tu kolejnymi danymi, ale tu zobaczcie, ciekawostka. Ze względu na to, i tu w odbiorze ma to znaczenie, że też pewnie nie będzie tu przerwania. Jest z automatu generowany sygnał potwierdzenia. No i to kwestia jeszcze, który bufor napychać, a właściwie którą flagę nadawczą jest sprawdzana. Dzięki temu, no jak widzicie, unika się jednego przerwania. Nieduży zysk, ale zawsze jakiś. Tu to ewidentnie przerwanie od stopu. Oczywiście sobie pewnie tak zrobię, że tu podłączę do analizatora kolejne linie, żeby identyfikować konkretnie przerwanie, czy to nadawcze, czy to od stopu i tak dalej. Zobaczę, czemu tutaj się pojawia to, taka robi się sytuacja. No kod działa. Jak widzicie, mamy tutaj 1.0 zgodnie z przewidywaniami. Teraz uruchomię kolejny transfer i mamy 2.0. Czyli wszystko działa jak trzeba. Mogę wyjść z debugu. No teraz to będę łapał, że tak powiem, przypadkowe wartości, ale będzie widać, że one się zmieniają. To jest, zmieniłem na co 100 milisekund. Jak widzicie, rejestrowane są cztery takie ramki. No i widać 4,0, później ostatni byte 5,0, 6,0, 7,0, 8,0, 9 i tak dalej, i tak dalej. Czy więcej jest rejestrowane? O.
No i to wszystko, jeśli chodzi o nadawanie na przerwaniach. Na pewno ciekawsze będzie nadawanie przy wykorzystaniu DMA, ale najpierw zrobię odbiór na przerwaniach. No i tu w stosunku do HAL-a i tam przykładów, które udało mi się gdzieś znaleźć, jest ta przewaga, że jak widzicie, program główny nie wisi tu w pętli przez, tu można sobie zmierzyć ten czas, ile tu trwa transmisja jednego bajtu. A tu wystarczy tak najechać. 91 mikrosekund, więc tu podczas nadawania tego tam adresu, czy tego pierwszego bajtu program nie wisi, tylko działa normalnie. A HAL niestety wisi. Tu w tej sytuacji to wisi HAL, natomiast ten soft, który tu jest pokazany, on wisi w tym przypadku tu. Przy czym tu później jest generowany ponowny warunek startu, bo obsługiwana jest pamięć EEPROM. Można robić to na dwa sposoby. Można wysłać ramkę z adresem, a później zapis odczyt, drugą ramkę, albo żeby żadne inny master nam się nie wciął w transmisję, to wysyłamy adres układu, adres pamięci EEPROM, EEPROM, czy tam RAM, jakie by nie była, jedno- lub dwubajtowy, to zależy od tej pamięci, i generujemy ponowny warunek startu. To nam gwarantuje, że inny master nam się w transmisję nie wetnie, bo ona trwa, więc inny master wie, że trwa, no chyba że ma kiepsko napisany kod, i nam się nie wetnie i nie ma sytuacji, że nam tam, że tak powiem, namąci. Ale jak jesteśmy tylko my masterem, nie ma innych masterów, to można to zrobić tak, że wysyłamy po prostu byte adres układu, adres pamięci, robimy stop i wysyłamy później dane lub odczytujemy. No, są różne rozwiązania zależne od jakiejś tam sytuacji, odbudowy sprzętu, ale tryb multimaster jest dość rzadko spotykany. Więc macie tu duże pole do popisu.
Na tym filmie to już wszystko. Nad odbiorem będę musiał chwilkę posiedzieć. Podejrzewam, że trochę dłużej mi to zajmie niż 2 godziny, więc być może już dziś filmu nie będzie. Albo będzie późno lub ustawię, żeby nad ranem się pokazał. No, z góry dziękuję za kawy, wsparcie, lajki. Do usłyszenia.